Większość kobiet, ponad 3/4, doświadcza uderzeń gorąca. Według mnie jest to jeden z najgorszych objawów menopauzy. Z czego on wynika, dokładnie nie wiadomo. Jedna z teorii głosi, że jest to po prostu skutek spadku poziomu estrogenów i zaburzeń regulacji ciepłoty ciała w podwzgórzu, w podkorowej części mózgowia. Jak to przebiega? Uderzenie gorąca rozpoczyna się w klatce piersiowej, a następnie rozlewa się przez ramiona, szyję na twarz. Jest to takie uczucie wybuchu bomby w środku, która powoduje po prostu ogień. Szukamy wtedy wszystkiego, co może posłużyć za wachlarz. Takie uderzenie może trwać od 4 do 30 sekund. Niektóre kobiety mają je nawet godzinę. Ja przechodziłam to uderzenie rano. Co dzisiaj mogę powiedzieć?